Pani rzecznik na wstępie powiedziała, że wchodzimy w nowy rok akademicki, który jest szczególny. I on oczywiście jest szczególny ze względu na jubileusz pięćdziesięciolecia i o tym będziemy pewnie jeszcze wielokrotnie mówić, ale szczególny jest jeszcze z dwóch bardzo ważnych powodów. Mianowicie wchodzimy w ten rok z bardzo mocnych dwóch ugruntowanych pozycji w kontekście naszego potencjału naukowego. Po pierwsze, Uniwersytet Gdański znalazł się w gronie dwudziestu najlepszych uczelni w Polsce, które mogą ubiegać się o status tak zwanej uczelni badawczej w ramach programu Strategia Doskonałości, e, Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza, ogłoszonego przez ministra. I w tych szrankach stajemy z dziewiętnastoma innymi uczelniami, faktycznie najlepszymi w Polsce, mając nadzieję, że status ten utrzymamy. Nawet jeżeli e, otrzymamy, nawet jeżeli e, w tym pierwszym rozdaniu e, nam się nie powiedzie, no to sam fakt uczestnictwa w tym gronie jest już bardzo dużym wyróżnieniem. Zatem oczywiście będą szły również dodatkowe środki finansowe na nasz rozwój badań naukowych, ale również e, możliwość uczestnictwa w wielu innych inicjatywach e, wzmacniania naszego potencjału naukowego. To była świetna okazja do tego, aby Uniwersytet Gdański podsumował swoje dotychczasowe osiągnięcia w zakresie badań naukowych, wskazał na te obszary badawcze, które faktycznie są priorytetowe i które są rozpoznawane międzynarodowo. Tu bardzo miło mi powiedzieć, że między innymi informatyka kwantowa, fizyka kwantowa, czyli miejsce gospodarzem którego jest, jest ten wydział, ten instytut, jest również takim właśnie obszarem o bardzo silnej renomie międzynarodowej, ale również zobaczyliśmy, gdzie są nasze słabe strony i co chcemy, co chcemy poprawić, gdzie powinniśmy wykazać większą aktywność, żeby po prostu gonić najlepszych. Druga kwestia, o której powiedziałem, czy druga ta pozycja, umocniona pozycja, to fakt, iż Uniwersytet Gdański znalazł się wśród pięciu uczelni w Polsce, które zakwalifikowały się do programu Uniwersytet Europejski. To jest program Komisji Europejskiej i w pierwszym konkursie wyłoniono siedemnaście sieci uczelni europejskich. My jesteśmy w sieci z pięcioma innymi uczelniami z Francji, Niemiec, Hiszpanii, Malty i Chorwacji. W przekonaniu naszego <clears throat> przede wszystkim wysokiego potencjału badawczego przez pryzmat głównie badań związanych z zagadnieniami morskimi, badań morza, ale też zagadnień morskich. To prawda, że na Uniwersytecie Gdańskim praktycznie na każdym wydziale ta tematyka morska w różnym stopniu jest podejmowana, zarówno na poziomie badań naukowych, jak i kształcenia, i to jest ta mocna strona uczelni, to jest ta unikatowość Uniwersytetu Gdańskiego, którą no, chcemy promować i którą widzimy jako, jako miejsce, w którym możemy konkurować faktycznie ze światem. Tych konsorcjów, przypomnę, jest zaledwie siedemnaście w skali Unii Europejskiej, także no, jeden z siedemnastu uniwersytetów europejskich jest tu w Gdańsku, dzięki Uniwersytetowi Gdańskiemu.
Trzecia kwestia, y, ostatnia, to może fakt, że w nowy rok akademicki wchodzimy pod rządami nowego statutu. We wtorek, pierwszego października, wejdzie w życie nowy statut, który jest naturalną konsekwencją wprowadzenia ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Ustawa weszła w życie rok temu, natomiast my w statucie musieliśmy przewidzieć cały szereg różnych rozstrzygnięć i rozwiązań, które powodują, że nasza uczelnia no, w zupełnie nowym otwarciu może mierzyć się z tymi wyzwaniami, które są wokół nas. To przede wszystkim uelastycznienie naszej wewnętrznej organizacji, to zupełnie nowy sposób kształcenia doktorantów w szkołach doktorskich, to zdecydowanie, zdecydowane ułatwienia dla pracowników i studentów z zagranicy. To w końcu zupełnie nowe zarządzanie dyscyplinami nauki poprzez rady naukowe, już nie, nie wydziały. Także wychodzimy nieco z tej klasycznej, konwencjonalnej struktury uczelni w zupełnie nowy model uczelni nowoczesnej, otwartej i nie ukrywającej swojej ambicji. Dziękuję bardzo.
Tak, no rekrutacja powoli się już kończy. Jeszcze trwają zapisy na listy uzupełniające tam, gdzie zwolniły się wolne miejsca, na studia podyplomowe i na studia niestacjonarne. Zakończyła się również rekrutacja do szkół doktorskich, to jest ten nowy profil kształcenia wynikający z nowej ustawy. Do szkół doktorskich zarekrutowaliśmy osiemdziesiąt osób, do tych dwóch, które prowadzi Uniwersytet Gdański samodzielnie, czyli Szkoły Nauk Eksperymentalnych i Nauk Matematyczno-Fizycznych, czyli ścisłych, i druga Szkoła Nauk Społecznych i Humanistycznych, czyli łącznie osiemdziesięciu doktorantów oraz dwanaście osób do wspólnej prowadzonej z Gdańskim Uniwersytetem Medycznym Szkoły Doktorskiej prowadzonej właśnie przez te dwa wydziały biotechnologicznej. Z wyników rekrutacji jesteśmy zadowoleni. Ona jest jeszcze lepsza niż w ubiegłym roku, jeszcze lepsza w tym sensie, że było więcej kandydatów, dwadzieścia pięć tysięcy osób startowało w procesie rekrutacji na studia pierwszego i drugiego stopnia do tej pory, więc bardzo dużo. Biorąc pod uwagę nieco zmniejszone limity, które spowodowały, że przyjmiemy na studia stacjonarne dziewięć tysięcy studentów, to ta liczba osób startujących na poszczególne kierunki siłą rzeczy zwiększyła te proporcje kandydatów na jedno miejsce. Nadal najbardziej popularne są kierunki filologiczne. Trzeba powiedzieć, że anglistyka, amerykanistyka, ale i nie tylko, również i sinologia nadal są w czołówce. Psychologia, jak w poprzednich latach, kryminologia. Z tego powodu utworzyliśmy anglojęzyczne studia również w zakresie kryminologii, które też wzbudziły dosyć spore zainteresowanie głównie studentów zagranicznych, ale nie tylko. I nowy kierunek, produkcja form audiowizualnych, która także który także przyciągnął sporo kandydatów, bo było ponad dziesięć osób na jedno miejsce. Jeszcze trwała tam uzupełniająca rekrutacja dla tych, którzy zdecydowali się zmienić profil kształcenia. W związku z tym, jak powiedziałem, z rekrutacji jesteśmy zadowoleni. W sumie rok akademicki rozpocznie dwadzieścia sześć tysięcy studentów. Około mówię, dlatego że jeszcze studenci studiów niestacjonarnych nie otrzymali decyzji o przyjęciu. To jeszcze potrwa do połowy października, więc to jeszcze ten bilans zamknięcia przed nami. Do zmodyfikowanych programów kształcenia należą przede wszystkim programy nauczycielskie, o czym trzeba powiedzieć, ponieważ w lipcu zostało wprowadzone nowe rozporządzenie ministra dotyczące kształcenia nauczycieli, ale uczelnie, mając autonomię, mogą modyfikować programy według własnych autorskich pomysłów i wydaje mi się, że nasze kształcenie nauczycieli będzie bardzo dobrze przygotowywało do zawodu z takim naciskiem na praktyczny kontakt ze szkołą, duża ilość praktyk, zajęć z praktykami, którzy ze szkołą na co dzień są związani. Wydaje mi się, że to może zmienić też taki obraz nauczycieli, czyli tych młodych kończących uczelnie na takich bardziej przygotowanych. Myślę, że szkoły wszystkich szczebli będą zadowoleni z tych pierwszych absolwentów, którzy te studia ukończą, ale to będzie oczywiście dopiero za pięć lat, dlatego że reforma zmieniła profil kształcenia nauczycieli na pięcioletnie. Również warianty anglojęzyczne specjalności, które już istniały, między innymi finanse i rachunkowość. W tym roku będzie specjalność w języku angielskim także dostępna. Studia, które mają też charakter bardzo praktyczny, a są między, międzywydziałowe, bo taka jest też tendencja i też na rynku pracy, że zamknięcie się w poszczególnych dyscyplinach nie zawsze i nie w każdej dziedzinie jest przyszłościowe. Stąd na przykład studia na kierunku ubezpieczenia prowadzonym przez Wydział Zarządzania i Wydział Prawa i Administracji naszego uniwersytetu. Myślę, że też będzie cieszył się w przyszłości dobrą opinią. Na razie rusza z dosyć sporą liczbą chętnych, którzy zechcieli tam studiować. Nie zmieniają się w radykalny sposób formy wsparcia dla studentów, jeżeli chodzi o system stypendialny, ale to wynika z ustawy, która akurat w tym wypadku, w tym obszarze studenckim rewolucji nie wprowadziła. W związku z tym progi stypendialne pozostają na podobnym poziomie jak w ubiegłym roku. Nowością jest to, nowością wynikającą z ustawy, że również studenci cudzoziemcy będą mogli skorzystać z pomocy finansowej uczelni w postaci różnych stypendiów. Zwiększyła się na uniwersytecie liczba studentów zagranicznych do pięciuset osób, mówię tak orientacyjnie, bo jak powiedziałem, ten proces rekrutacji się dopiero domyka. Na dzień dzisiejszy ponad pięćset osób to są studenci, którzy wybrali jeden z kierunków studiów w pełnym wymiarze, czyli tacy pełnoetatowi. Ponad trzysta osób z Białorusi, ponad sto osób z Ukrainy, pozostałe osoby z różnych innych państw.
Trudno powiedzieć, czy to są do końca osoby stamtąd, to są osoby, które mają obywatelstwo tych państw, bo zdarza się, że mieszkają już w Polsce jakiś czas i podejmują studia ze względu na swoje dokumenty na takiej ścieżce, która jest przypisana cudzoziemcom. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tej zwiększającej się liczby cudzoziemców, bo to powoduje, że uniwersytet jest barwniejszy, ciekawszy, myślę, również i kulturowo, a jednocześnie kompetencje językowe studentów wszystkich dzięki takim kontaktom się zwiększają. Również wymiana międzynarodowa studentów napawa nadzieją, ponieważ zwyczajowo przyjmowaliśmy około dwieście pięćdziesiąt studentów rocznie w ramach programu wymiany Erasmusa, a w tym roku już tylko na semestr zimowy mamy blisko sto siedemdziesiąt przyjętych, więc wydaje mi się, że przekroczymy tę liczbę, dlatego że rekrutacja na ten kolejny letni semestr będzie dopiero odbywała się jesienią, ale już też to rokuje bardzo dobrze. Chcę jeszcze zwrócić uwagę na jedną modyfikację, którą wprowadziliśmy, specjalne punkty dla wybitnych sportowców. To jest nowość, którą wprowadził uniwersytet i o ile wiem, to niewiele uczelni w Polsce takie preferencje wprowadziło w swoim procesie rekrutacji. Dajemy dodatkowe punkty tym, którzy uzyskali klasę mistrzowską, pierwszą, drugą. Dzięki temu chcemy wspomóc trochę na może i na model amerykański tych, którzy również realizują się w tej dziedzinie. Niejednokrotnie są to świetni studenci też, bo przecież to się nie odbywa kosztem nauki. Myślę, że znajdziemy również sposoby wsparcia organizacyjnego, żeby im ułatwić połączenie swoich pasji sportowych z realizacją procesu kształcenia. No, bywa to trudne, ale przecież wszystko jest możliwe. Także z takich spraw, które są nowe lub modyfikowane, zmienione, to chyba najważniejsze.